Witajcie, kochani. Miło Was widzieć znowu, spotkać się z Wami. Hania zapytała o kanały, które są prowadzone przez sztuczną inteligencję, mówiące o samorozwoju, samorealizacji i tym, i tym podobne. Nie znam takich kanałów, nie, nie, nie szukam. Głównie internet. Na internecie głównie słucham muzyki. Czasami zobaczę jakieś wiadomości polityczne po to, żeby się pośmiać. Um, natomiast nic więcej. Jeśli chodzi o kanały tego typu prowadzone przez sztuczną inteligencję, sztuczna inteligencja, musimy pamiętać, że ma ogromny dostęp do nieograniczonej informacji na temat wszystkich nauczycieli, wszystkich teorii. Może doskonale imitować oświeconego nauczyciela, ale nie będąc nim. Jest to po prostu mechanizm, który doskonale pracuje w sposób według pewnej logiki. I tu przychodzi mi na myśl osoba Sri Ramana Maharshi, znanego hinduskiego nauczyciela niedualności, który osiągnął głęboki wgląd w siebie, kiedy był nastoletnim chłopcem, kiedy miał przeczucie śmierci i zgodził się na śmierć. Wtedy doznał wglądu. On za bardzo nie nauczał, on po prostu do przychodzących ludzi, odwiedzających go, a były to tłumy, zadawał proste pytanie. Kim jesteś? I nic więcej. Robił krótkie wykłady, odprawiał pewnego rodzaju pudże czy e, celebracje, ale głównie milczał. I wielu ludzi e, jakby mówi o tym, że doznało pewnego rodzaju przebudzenia dzięki samej obecności przy Sri Ramana Maharshi. Jak to w ogóle wygląda? O co chodzi z tą świadomością, z tym wszystkim? Otóż To ciało, ten umysł, z którym ja się identyfikuję na przykład, ono umiera. Ten umysł umiera i to ciało umiera. Oczywiście mamy w tym wszystkim koncepcję duszy i tak dalej, podróży gdzieś tam za świat, życie po, po śmierci i tak dalej. Książki, życie po życiu i tego typu nonsensy. Jak to wygląda? Nasze ciało, czyli inaczej mówiąc, to, co jest świadome funkcji tego ciała i tego umysłu, istnieje w momencie, kiedy to ciało i umysł się odłączą. Czyli w pewnym sensie można powiedzieć, to ciało i umysł są lokalizacją świadomości. W trakcie naszego ograniczonego bytu lokalizacja świadomości się kończy. I w tym momencie stajemy się tym, czym byliśmy pierwotnie, czyli czystą świadomością, czymś poza umysłem. I często świadomość jest postrzegana jako umysł, dlatego że świadomość manifestuje się przez umysł, przez myśl, przez sensacje w ciele. I tutaj musimy pamiętać o jednej rzeczy. Jeśli mówię ja, czy odnoszę się do tego ciała, do umysłu, czy mam na myśli świadomość, która jest nieograniczona. Można powiedzieć, że w momencie, kiedy zapadamy w głęboki sen, świadomość puszcza swój uścisk i wtedy stajemy się świadomością. Dlatego podczas snu, nawet bardzo głębokiego, jesteśmy nadal świadomi, ale jest to świadomość, która jest pozbawiona obiektu. Nie ma obiektu świadomości. Nasza świadomość zaczyna się ograniczać w momencie, gdy pojawią się w jej przestrzeni obiekty, na przykład głos żony czy mamy, obudź się, obudź się, wstawaj, prawda? Czy dźwięk budzika. Nasza świadomość ponownie ogranicza się do obiektu. Natomiast w momencie zniknięcia tego ciała i tego umysłu, świadomość nadal jest świadoma, ale bez lokalizacji. Nie ma lokalizacji. To ciało, ten umysł, te myśli, te wrażenia cielesne, które mamy w tej chwili, są lokalizacją świadomości. I w momencie, kiedy ta lokalizacja się kończy, to znaczy, że życie się ze świadomością nie kończy. Ale w związku z tym, że wierząc nauce, która mówi, że świadomość jest w mózgu, gdzieś tutaj, jeszcze nie powiedzieli gdzie, ale tak, tak mówią, że mózg produkuje świadomość. Nasz podstawowy lęk i iluzja i ignorancja powoduje, że myślimy, że wraz z odejściem tego ciała i funkcjonowaniem umysłu również odchodzi świadomość. To jest taka pierwotna ignorancja i pierwotny lęk. Każdy musi to zbadać na swoim własnym punkcie, na swoim własnym przykładzie, na swoim własnym umyśle, na swoich własnych doświadczeniach. Zobaczmy, że coś jest świadome funkcjonowania tego umysłu, tych myśli, że coś wie, co jest tym, co wie. Czyli w pewnym momencie można powiedzieć, że przebudzony umysł to jest taki, który jest świadomy nie swojej lokalizacji, ale także również tego, że istnieje coś poza lo- lokalizacją, że jest coś, co jest świadome tego ciała i umysłu, aktywności tych cia- tego ciała i umysłu. I że to, co jest świadome aktywności tego ciała i tego umysłu, myśli, w momencie, kiedy ta lokalizacja się zakończy, my nazywamy to śmiercią, Nie znaczy to, że to, co było świadome, również z tym ciałem się skończy. Ciało, jak każdy widzi, każdy człowiek, każda materialna rzecz, każdy człowiek w sensie ciała i umysłu musi odejść. Co nie znaczy, że to, co jest świadome ciała i umysłu, odejdzie wraz z tym ciałem. Warto się nad tym pochylić i zastanowić, w jaki sposób nauka manipuluje ludźmi, w jaki sposób powstaje strach, lęk przed śmiercią. Bo, mówiąc ja, mam na myśli to ciało i ten umysł, tą ograniczoną strukturę. Ale jeśli odkryjemy, że jest coś, co jest poza tą strukturą, poza myślami, że jest coś, co jest tego świadome i rozpoznamy, że to jesteśmy my i zobaczymy to na własne oczy, na własnym przykładzie, to taki wgląd właśnie nazywa się oświeceniem, czego, co nie wierzę. Nie ma czegoś takiego jak oświecenie. Oświecony jesteś teraz, bo jesteś świadomy swoich myśli, swojego ciała, swojego aktywności, swojego umysłu. To wszystko. To jest tak proste. I tak jak powiedziałem, można y, słuchać y, porad sztucznej inteligencji. Można do tego, się, y, do tego jakby z tego korzystać, ale trzeba pamiętać, że najwięcej się korzysta od kogoś, kto dostrzega to, czego sztuczna inteligencja nie może doświadczyć. A więc nie może być transmisji. Dlatego czasami warto pomilczeć. Dlatego czasami warto zobaczyć, To ogromne przywiązanie swoje do ciała i do umysłu. I tak jak powiedział Sri Nisargadatta Maharaj, śmierć jest nieunikniona. Czemuż nie zaakceptować jej teraz? Co to znaczy zaakceptować ją teraz? To znaczy zobaczyć, że to, z czym się identyfikujemy, jest skończone, uwarunkowane, ograniczone. A to, czym naprawdę jesteśmy, jest nieskończone, jest nieuwarunkowane. Nie ma formy, ale jest świadome. Ten czasowe, ta czasowa lokalizacja musi się wcześniej czy później skończyć. Takie są reguły gry. Ale czy my się skończymy? Pomyślmy nad tym. Jeśli ktoś ma ochotę identyfikować się z tym umysłem i ciałem, good luck, szczęścia życzę. <clears throat> Niestety za każde przywiązanie wcześniej czy później przychodzi nam zapłacić, tak jak w piosence Ani Jantar. Za miłość przyjdzie nam też zapłacić. Każde przywiązanie ma swoją cenę. A więc może warto to zobaczyć. Zobaczyć, czy jest coś, co jest nieograniczone, nielimitowane, które jest czystą inteligencją, czymś, co jest poza umysłem. Dlatego często Sri Nisargadatta Maharaj Brahminem nazywał kogoś, kto widział świadomość. Ale świadomość może być widoczna przez obiekt. A parabrahmin to jest świadomość bez obiektów. Dostrzeżenie jest coś więcej, poza. Tak jak buddyści śpiewają Gate Gate, Paragate, Parasamgate, Bodhisvaha, czyli poza, posła, poza, przeszło poza, przeszło poza. Poza formę, poza umysł, poza myśl, poza ograniczenia. Przeszło poza ignorancję, poza strukturę.
Przyjrzyjmy się krótko temu. Niestety mogę tylko powiedzieć jedno, jeżeli chodzi o sztuczną inteligencję. Sztuczna inteligencja potrafi oszukiwać. Jeśli ja wielokrotnie złapałem swoją kapilota, bo z niego korzystam, na kłamstwie, no to przepraszam. No faktycznie masz rację, tak, tak, tak. Myślę, że sztuczna inteligencja wielokrotnie kłamie i trzeba to mieć na uwadze, a także trzeba mieć na uwadze to, że nie jest transmisją żywego doświadczenia siebie, czy świadomości. To dzisiaj tak króciutko, żeby podtrzymać ten kanał przy życiu, na żywo, bez skryptu, bez tekstu, tak z głowy po prostu. Piszcie, co chcielibyście usłyszeć, o czym. I dziękuję Wam bardzo jeszcze raz. Bądźcie szczęśliwi. Radujcie się życiem i wykorzystajcie go. Dziękuję Wam z całego serca.